Cześć, jestem Denis, a wy jesteście na kanale o Albanii. Dzisiejszy odcinek, dla kogo Albania jest idealna? Jedną z kategorii są emeryci. Tak, emeryci to eh, grupa ludzi, dla których Albania po prostu jest idealna. A dlaczego? No to porozmawiajmy o tym, a więc oglądajcie. Przede wszystkim chodzi o produkty spożywcze i ich jakość. Albania to kraj rolniczy, gdzie uprawia się czyste, naturalne produkty spożywcze. Ponieważ te produkty są uprawiane tutaj, w Republice, ceny tych produktów, warzyw, owoców, mięsa, ryb są niskie. Te produkty są czyste, ponieważ istnieją ustawowe ograniczenia dotyczące stosowania chemii w rolnictwie. Wybór produktów spożywczych jest bardzo dobry, a dla zdrowia i długiego życia to po prostu wspaniałe. Ten targ rolniczy działa przez cały rok, więc przez cały rok na Twoim stole będą doskonałe produkty. Ryby, mięso i to jest bardzo dobre. Kolejna kwestia dotyczy transportu i logistyki. Co mam na myśli? Możesz korzystać z takich dużych autobusów, które jeżdżą zarówno po mieście, jak i między miastami. Koszt jest bardzo niski. Na przykład przejazd po mieście kosztuje zaledwie czterdzieści centów. Dlaczego o tym mówię? W Albanii możesz obyć się bez własnego środka transportu. Albania to mały kraj z małymi miastami, a wszystko jest skoncentrowane właśnie w tych miastach. To jest bardzo, bardzo wygodne, zwłaszcza jeśli jesteś osobą w wieku emerytalnym. Po prostu żyje się wygodnie, można obyć się bez własnego samochodu. Nie musisz parkować samochodu, nie musisz płacić podatków za samochód, nie musisz płacić ubezpieczenia, tankować go, martwić się o serwis czy utrzymanie tego auta. Możesz po prostu korzystać z autobusów i w ten sposób oszczędzać naprawdę sporo pieniędzy. Oczywiście, jeśli jednak chcesz prowadzić własny samochód, to też jest możliwe, ponieważ samochody w Albanii są niedrogie. Dlaczego? Z tego samego powodu. Albania nie jest najbogatszym krajem, a ceny zarówno żywności, jak i samochodów są dostosowane do zwykłych Albańczyków. Kolejna kwestia, która będzie ważna dla osób starszych, to zapewne opieka medyczna. A jak wygląda opieka medyczna w Albanii? Możesz korzystać z opieki medycznej, zarówno prywatnej, jak i publicznej, całkowicie bez problemu. Możesz korzystać z tej opieki medycznej, nawet jeśli nie masz ubezpieczenia. Co więcej, koszt usług medycznych w Albanii jest bardzo, bardzo niski i możesz z nich korzystać spokojnie o każdej porze roku, bez kolejek, za niewielkie pieniądze. Oto jak to wygląda. Jeśli potrzebujesz leków, w Albanii jest wiele aptek z dobrymi europejskimi lekami. I również wszelkie kwestie zdrowotne możesz rozwiązać bez problemu. To jest naprawdę wspaniałe. W każdym razie nie kosztuje to zbyt wiele pieniędzy.
W Albanii dostępny jest praktycznie pełen zakres usług medycznych. Są one zarówno w prywatnych klinikach, jak i w dużych państwowych szpitalach. To znaczy, można powiedzieć, że każdy problem zdrowotny tutaj, w Albanii, możesz rozwiązać, powtórzę, za niewielkie pieniądze. Kolejna kwestia wiąże się ze spokojem. Kiedy mieszkasz w Albanii, będziesz odczuwać to poczucie spokoju i ukojenia. W Albanii nie ma zbyt wielu zmian. Każdy dzień jest podobny do poprzedniego, do tego wcześniejszego. Tutaj jest poczucie stabilności i pewnej pewności co do jutra. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak z powodu konserwatywnej albańskiej mentalności, która wszystko co nowe przyjmuje bardzo, no, niechętnie. Dlatego wiemy, co będzie jutro, co będzie pojutrze. Może komuś wyda się to nudne, ale wydaje mi się, że jeśli jesteś osobą w podeszłym wieku lub na emeryturze, to są po prostu idealne warunki, żeby żyć, zajmować się swoimi sprawami i nie martwić się. I mieszkając w Albanii nie będziesz odczuwać żadnych e, społecznych kataklizmów ani żadnej społecznej presji na sobie, bo Albańczycy bardzo dobrze odnoszą się do przesiedleńców, do obcokrajowców. I nie musisz się martwić o swoją przyszłość, jeśli tutaj mieszkasz. Kolejna kwestia związana jest z infrastrukturą. Na przykład weźmy moje ulubione miasto Durrës, miasto, w którym mieszkam. Tutaj jest wszystko, co potrzebne. To znaczy, możesz tu mieszkać bez samochodu. Możesz się osiedlić w taki sposób, że obok twojego domu będą i salony piękności, i punkty usługowe, i kantor wymiany walut, i zakład krawiecki, i apteki, i wszystko, wszystko, wszystko będzie tuż obok twojego domu. Uwierz mi, to jest bardzo wygodne. To, że obok twojego domu jest dosłownie wszystko. Nie musisz jechać gdzieś godzinę, dwie czy trzy, żeby się gdzieś dostać. Nie, najprawdopodobniej wszystko będzie w zasięgu pieszym i wszystko, czego będziesz potrzebować, to twoje nogi i naprawdę odrobina czasu, żeby dojść do potrzebnych ci miejsc. I to jest absolutnie wspaniałe, zwłaszcza jeśli jesteś osobą starszą. Będziesz w ten sposób oszczędzać zarówno czas, jak i pieniądze. Bo znowu, nie musisz się martwić o dojazdy, o taksówki, o samochody i o całą resztę. Czyli twoje życie będzie całe tuż obok ciebie i to jest naprawdę wspaniałe. Kolejna kwestia, która moim zdaniem będzie ważna dla osób starszych, to oczywiście klimat. To bardzo dobre dla zdrowia. Klimat w Albanii jest optymalny. Latem nie jest zbyt gorąco, a zimą jest ciepło. Dodaj do tego świeże morskie powietrze, które tutaj w Durrës w połączeniu z powietrzem górskim daje wspaniały, prozdrowotny efekt.
I nawet dzięki samemu klimatowi, nawet dzięki temu powietrzu, nawet bez leków możecie poprawić swoje zdrowie. To jest bardzo, bardzo dobre. No i oczywiście koszt. Koszt życia w Albanii jest obecnie bardzo niski. Dlatego moim zdaniem, jeśli jesteście emerytami, również możecie sobie na to pozwolić. No, na przykład. Oczywiście nie jestem emerytem, mam żonę i dwoje małych dzieci. Na całą rodzinę wydaję tysiąc dwieście euro miesięcznie. To już ze wszystkimi przedszkolami, wszystkimi zajęciami rozwojowymi dla dzieci, paliwem, ubezpieczeniami, łącznością. W sumie na cztery osoby wydaję tysiąc dwieście euro. Dlatego jeśli jesteś samotnym emerytem albo mieszkasz tylko z żoną lub mężem, to oczywiście twoje wydatki będą jeszcze mniejsze. Te ceny są aktualne na dziś, na dzień nagrania tego filmu. A dodatkowo, na przykład w Durrës, Durrës to moje ulubione miasto, możesz kupić sobie jakąś niedrogą nieruchomość nawet blisko morza. Nieruchomości naprawdę są niedrogie, uwierzcie mi. I nawet zwykły emeryt, myślę, że również, jeśli tylko zechce, może sobie kupić jakieś małe mieszkanko, cieszyć się życiem, mieć z tego przyjemność i stawać się jeszcze zdrowszym. To jest bardzo dobre. A tak przy okazji, Durrës jest też optymalny, dlatego że są tu promenady spacerowe. A tutaj możecie spotkać zarówno rodaków, jak i ludzi o podobnych poglądach, świetnie spędzać czas. I to jest bardzo, bardzo dobre. Ogólnie rzecz biorąc, Albania, a w szczególności Durrës, idealnie nadaje się dla emerytów. Oczywiście to jest moje zdanie, ale możecie sami przyjechać, wybrać sobie miasto, które najbardziej Wam odpowiada i zostać. Kto wie, może Albania również Was zauroczy i także zostaniecie tu na stałe. Kto wie. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie stracić z oczu. Dajcie nam lajka, wtedy będziemy nagrywać więcej filmów o Albanii. I piszcie do mnie, jeśli chcecie przyjechać, zamieszkać u nas w Albanii, coś kupić, na przykład mieszkanie albo mały domek, albo chociażby po prostu dowiedzieć się czegoś o Albanii. Powodzenia!